Już jest nuta? Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Ekipa Zygzak. McLaren. Fajnie.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast. Biorę ten pieprz, biorę tą sól, bo tutaj mamy
Pierwsze podstawowe pytanie, po jakiemu ten człowiek nawija? Co to jest? Kto to jest?
szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za pięćset plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka, ja wolę jeansy. Jak to mówi wujek? Ale dupeczka. Powtórzę to raz, drugiego nie będzie. Nie jestem pijany, ja jestem al dente. Nie robię pieniędzy, bo ja robię pękę. Nie patrzę na zyski, nie.
Ja patrzę złym ludziom na ręce.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast.
Co powiedziałabyś na nockę u mnie?
Ty, kurwa, ale fajny ten, jak se po kole chodzi.
Co powiedziałabyś na
Ty, totalnie dobry patent. Tylko chyba tylko na Monster Trucku by to działało. No tak, bo w sumie żadne inne koło nie wystaje. Samochód se jedzie do tyłu, a typ se idzie do przodu. To jest, to jest zobaczcie, możecie robić ten, możecie robić um, bieżnie dla bogatych, kurwa. Chuj w jakąś bieżnię, jakąś rolką, co się przesuwa. Chłopie, na Monster Trucku zapierdalasz, nie? To jest dobre.
na nockę u mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję głównie. Piszę na pager, ta fura to Bentley. Korona na głowie, koronka w sukience. Gdy robię kawałek, gdy robię se film, wystawiam kolejną fakturę, bo kwit musi się zgadzać jak podatek P I T.
Urząd bierze procent za każdy mój beat.
Jestem Friz, czuję się jak król. Czasami jestem w Forbesie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul, nie, nigdy nul.
Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom.
Jak zygzak McQueen tutaj lecę. Złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway.
I'm gonna drive it.
I'm gonna, gonna drive it.
Mam mój style, trafiam w każde gusta. Jak na szczycie mistrz, głowa nie jest pusta. Całkiem ładna jesteś, naturalne usta. Luz mam zygzak, ej, jak zygzak. Jak zygzak, jak, jak, jak zygzak. Zęby mam jak zygzak, rzęsy mam jak zygzak, złoty tłok jak zygzak. Jak w zakręt wchodzę, nie goni mnie nawet policja.
Policja, nie, nie, nie goni, nie, nie. Policja, nie, nie, nie goni, nie, nie goni, nie. Jak zygzak McQueen tutaj lecę. Złoty tłok i złotą kietę. Moja suczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast. Drive it fast, fast, drive it fast, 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 fast.
Mezo przesyła pięć złotych. Wysyłam pięć złotych dla najlepszego streamera i pozdrawiam cały chat. Co jak co, ale ta nuta wygląda gorzej niż barka śpiewana przez Gochę. Nitro, co ty słuchasz? Wchodzę na streama, a tu koncert jakiegoś Jacka Murańskiego u ekipy na kanale. Masakra.
O tak szczerze, <laughs> tak szczerze to w tym teledysku najbardziej mi się podobała Marcysia w spódniczce. Ale tak szczerze, bo tu ta zwrotka no, Nowciaksa, to jakieś tam snippety były w tym. Mm. Oni chyba w tym dokumencie to, to tam wrzucali. To to brzmiało ten, brzmiało fajnie, coś tam głowa nie jest pusta, a kurwa takie, no nie podoba mi się to, no. Takie no. Tak szczerze to myślałem, że będzie jak, jak oni, jak oni sobie to nawijali, bo no miałem taką niechlubną historię, że parę dni z rzędu przeglądałem TikToka i ogólnie bardzo dużo osób y, nagrywało do tego, bo jak masz te dla ciebie tam, nie? Na stronie głównej, nie wiem od czego to zależy, e, bo, bo tak, tak jak mówię, ja nie jestem jakiś bardzo into TikTok, to bardzo, bardzo często był, bardzo był wyko- często wykorzystywany ten fragment do tego, żeby tam ludzie coś pod to nagrywali, jakieś wideo. E, I mówię, kurwa, ma potencjał, nie? Czekam aż, czekam aż wyjdzie.
Ale mi, mi to tak szczerze to dosłownie nic nie siedzi, nie? Ten pierwszy ziomek, ten pierwszy ziomek to ja nie rozumiem, co on nawija. I mi się wydaje, że ja go kurwa skądś kojarzę. Wydaje mi się, że on jest wiecznie skipowany u mnie na, na tym. On nie ma jakiejś takiej nuty, coś tam feta, feta, jak rakieta, etykieta, coś takiego? To jest to? Bo, bo mi tak z głosu pod to pasuje. A, to jest to. No, więc ja, ja nie przepadam za twórczością, a w tej nucie go nie rozumiem. I ten beat też mi nie siedzi i w sumie nic mi nie siedzi w tej nucie. Totalnie nic mi nie siedzi. Ale widzicie, jedno można powiedzieć, ta płyta na pewno jest różnorodna pod tym względem, że tam, jakkolwiek to brzmi, ale t- jeśli, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o te piosenki, to co oni wypuszczają, to każda jest inna, dosłownie każda jest inna, nie? Więc komuś się będzie coś takiego podobać, komuś się będzie chill podobał, ktoś będzie zajebiście słuchał, a ktoś coś innego, nie? Więc no, to, to tak kurwa, tak, takie totalne nie ten. I tak, tak, tak moje mniemanie jest, nie?